Podkarpacka Nagroda Samorządowa dla Gminy Żyraków. O przyznaniu statuetki zdecydowało między innymi stworzenie Strefy Aktywności Gospodarczej w Straszęcinie. Kapituła konkursowa przyznała nagrodę specjalną w kategorii Gmina przyjazna przedsiębiorcom. Celem plebiscytu jest między innymi prezentowanie i dokumentowanie osiągnięć lokalnych małych ojczyzn.
Byliśmy nominowani w, w drugiej kategorii, gdzie dobrze się żyje. W związku z powyższym jesteśmy zauważani nie tylko na terenie tutaj gminy, ale na terenie województwa jako gmina, która jest przyjazna i dla mieszkańców, i dla przedsiębiorców.
Można zauważyć, że pieniądze unijne, które gmina Żyraków pozyskała na dozbrojenie terenu i przygotowanie terenów inwestycyjnych w Straszęcinie, to były, były trafną decyzją, były, ich wydatkowanie było słuszne. Jak widać za mną dzisiaj strefa aktywności gospodarczej to można powiedzieć jeden wielki plac budowy. Praktycznie wszystkie tereny zostały rozdysponowane wśród przedsiębiorców. Najbardziej cieszy fakt, że firmy wywiązują się ze swoich umów, to jest realizują inwestycje. W ciągu trzech lat każda firma musi zakończyć budowę i oddać obiekt do użytkowania. Jeszcze tylko w tym roku tutaj na tej strefie powstanie cztery obiekty.
Terenów inwestycyjnych w gminie Żyraków jest więcej.
Przedsiębiorczość na terenie gminy Żyraków, myślę, że naturalnie też od wielu lat rozwija się w obrębie szpitala psychiatrycznego w miejscowości Straszęcin. Tutaj już po, w zasadzie po granicy gminy Czarna wszystkie tereny zostały rozdysponowane także pod, pod firmy, pod działalność gospodarczą. Bolączką od dawien dawna była komunikacja. Przełom w sprawie nastąpił, kiedy gmina przejęła po około siedmiu latach prób wszystkie udziały współwłaścicieli w, w tych drogach, które tutaj stanowią komunikację. Od około dwóch tygodni gmina już jest, już jest pełnoprawnym właścicielem, co upoważnia nas do sporządzenia dokumentacji projektowej i oczywiście będziemy się starali jak najszybciej przystąpić do naprawy, przebudowy, gruntownej przebudowy tych dróg, aby zapewnić tutaj dojazd. W tym roku już została także wybudowana kanalizacja sanitarna w tym obrębie, dlatego że kanalizacji tutaj w ogóle nie było, nie funkcjonowała, jedynie szpital psychiatryczny posiada swoją oczyszczalnię ścieków, która tuż po uzbrojeniu przepompowni zostanie wyłączona z eksploatacji, a firmy myślę, że za około miesiąc już będą mogły przyłączyć się do sieci kanalizacji sanitarnej.
To ważne, że pojawiają się firmy i budują się, powstają nowe miejsca pracy. Cieszymy się, że gmina Żyraków jest atrakcyjnym miejscem do lokalizacji biznesu, podsumowuje Grzegorz Reguła.